Jak nie stracić na Black Friday? Często słyszę od właścicieli sklepów: ja nie mam jak zrobić Black Friday, bo mam po prostu za niską marżę. No i mają rację, no bo jeśli twoja marża to powiedzmy 20-30%, no to jak możesz konkurować na przykład z reklamami, które krzyczą minus 70%? No bo sam gdybyś dał na przykład, nie wiem, 50% rabatu, no to sprzedajesz ze stratą, bo twoja marża nawet w połowie tego nie pokryje. No, a jeśli zrobisz promocję typu 5% rabatu, to klienci <laughs> powiedzą, hej, no to żaden Black Friday, tak? Więc jak to rozwiązać? I tutaj pomyśl, że zamiast myśleć właśnie w kategoriach takiej zniżki procentowej, zacznij myśleć w kategoriach wartości dodanej, czyli zamiast obniżać cenę, dodaj coś gratis. Załóżmy, że na danym produkcie zarabiasz 100 zł marży, więc zamiast dawać na przykład 20% rabatu, czyli oddać 20 zł, dołóż klientowi produkt o wartości 20 zł gratis. Ty wciąż zachowujesz te 80 zł zysku, a klient czuje, że realnie dostał bonus, nie jakiś tam symboliczny rabat, bo psychologicznie coś za darmo działa znacznie silniej niż takie na przykład 10% rabatu. I teraz klient postrzega to jako właśnie taką okazję, a ty zachowujesz właśnie marżę i nie zabijasz tego zysku. Więc jeśli myślisz, że nie możesz zrobić tego Black Friday, to wcale nie szkodzi to, że masz właśnie niską marżę. Chodzi o to, żeby inaczej zbudować wartość promocji, bo nie zawsze musisz dawać zniżkę, czasem wystarczy dodać po prostu coś więcej.